Kamil Janik. No Kamil, jedyny na sportowo dzisiaj, więc rozumiem, że z treningu prosto, czy jak to wyglądało, bo powiem ci szczerze, gdzieś tam, ja jestem fanem tej Japonii, gdzie każdy zawodnik w garniturach, a ty właśnie na sportowo, pytanie z treningu?
Nie z treningu, prosto z domu. Czy na sportowo? Koszulka, spodnie, buty raczej nie sportowe, czapeczka jedynie sportowa. Lubię na sportowo chodzić ubrany, albo na półsportowo przynajmniej.
Słuchaj, kolejna walka na gali HFO, więc ty miałeś już przyjemność walczyć, no, nie na jednej edycji, tak? Bo też walczyłeś na DSF-ie, walczyłeś na gali RCP i organizacja HFO, jakbyś mógł zdefiniować, gdzieś tam skodyfikować tę organizację, schierarchizować. Jak wysoko oceniasz tę organizację?
Myślę, że organizacyjnie w znacznym stopniu nie odstaje od czołowych polskich federacji, takich jak DSF czy FEN. Tylko że
FEN uznajesz za taką czołową federację też?
jedną z czołowych polskich, no nie? Tylko problem tkwi w tym, że Federacja HFO na obecną chwilę jest zamknięta tutaj u nas w Nowym Sączu i też nie mamy takiej dużej hali, żeby zorganizować dużą, dużą galę. Z tego co wiem, to w momencie, gdy mój trener Łukasz Pławecki był mistrzem FEN-u, chcieli zorganizować u nas galę, tylko że nie było miejsca po prostu, a sponsorem, jak wszyscy wiemy, FEN-u jest Lotos, więc im by się to po prostu nie opłacało.
Słuchaj, walczyłeś właśnie, tak już wspomniałeś, ostatnia walka na gali RCP. Walka zwycięska z tego co pamiętam, tam walkę wygrałeś, dobrze mówię?
Nie, tej walki nie wygrałem. To był debiut w kategorii do 95 kg. Przegrałem tą walkę przez nokaut w drugiej rundzie.
Słuchaj, no i ta kategoria, nie wyglądasz w ogóle na takiego, że tak powiem, mocno dopchanego tymi mięśniami. Ile ty ważysz na co dzień?
Na co dzień ważę około 93 kg. Na tamtą chwilę przed galą RCP 3 w Poznaniu ważyłem troszkę więcej, ponieważ skupiłem się bardziej na treningach siłowych, więc od razu nabrałem więcej masy i tak dalej, ale cały czas jestem na redukcji, wagę zbijam. Już 8 kg zeszłem w dół, także jest ok. Dynamika się poprawiła, szybkość, zrobiłem się bardziej gibki, także wszystko idzie w dobrym kierunku.
Słuchaj, no właśnie ta walka na RCP, gdzieś ta wyższa waga, powiedz, gdzieś tam to przeszkadzało? Oceniasz jednak, że to był zły ruch, żeby te mięśnie dobudowywać i gdzieś ograniczać jednak, powiedzmy, tą szybkość, kondycję, no bo te mięśnie też trzeba dotlenić.
Myślę, że to był zły ruch, dlatego że tak, ja wywodzę się z siłowni ogólnie. Pierwsza moja styczność ze sportem to była siłownia, więc gdzieś tam zawsze wracam do tej siłowni. Nie służy mi to, jak wiemy, w sportach walki nie jest to jakimś mocnym argumentem i na pewno nie wpływa to dobrze na pojedynki.
Kamil, wiem, że gdzieś tam jesteś ojcem, więc pytanie, czy twoje dzieci, że tak powiem, w domu mówią: tata, patrz, bije, gdzieś tarczujesz, zakładają rękawice, podkradają. Jak to wygląda?
No tak, dzieci jak najbardziej to są moi jedni z najwierniejszych moich kibiców. Ja dzieci nie ciągnę do tego sportu, one mają swoją pasję, mój syn pływa, córeczka chodzi na balet, także niech robią to, co czują, niech się rozwijają w tym wszystkim. Zawsze po gali przychodzę do domu do nich z pucharem i wspólnie cieszymy się z mojej wygranej walki.
Znaczy, wspomniałeś o tym balecie, to powiem ci, że zaskoczyłeś mnie, że jeszcze w ogóle takie zajęcia są. Ciężko było je znaleźć?
Nie ciężko, ponieważ ja prowadzę zajęcia dla dzieciaków w filii sportowej tutaj u nas w Nowym Sączu i jest tam też balet, gimnastyka korekcyjna i różnego rodzaju inne zajęcia dla dzieciaków, także myślę, że wręcz przeciwnie, jeżeli chodzi o dziewczynki, to jest to na topie.
Tak cię zapytam, mówisz, że gdzieś tam nie wymuszasz na dzieciach interesowanie się kickboxingu, ale gdzieś tam rękawice podpychasz, podtykasz pod nos, czy jeszcze nie, czy jeszcze nie ten czas?
Czasami dla zabawy wystawiam tarczę <laughs> córeczce czy synkowi, ale to tylko w formie zabawy.
Słuchaj, kategoria 95 kg, Mateusz Duczmal wydaje się z Tomkiem Sararą gdzieś tam rządzi tą kategorią. Pytanie, jak byś siebie plasował na ten moment w tej kategorii? Gdzie widzisz siebie tak naprawdę w rankingach?
Szczerze powiedziawszy, nie widzę się w tej kategorii wagowej. Tutaj wymieniłeś mi dwa takie czołowe nazwiska u nas w Polsce, więc dla mnie jest pełen szacunek i uznanie dla tych zawodników. To nie jest jeszcze ten etap mojej kariery, żebym mógł się porównywać do takich zawodników jak Tomek Sarara i inni zawodnicy na jego poziomie. Ja jestem zawodnikiem, który się cały czas rozwija. Teraz będę toczył swój piąty zawodowy pojedynek. Stoczyłem wcześniej 3 walki w Pro Am, 2 czy 3 razy na Mistrzostwach Polski startowałem. Cały czas zbieram doświadczenie, bardzo ciężko pracuję. Całe moje życie jest ukierunkowane pod sport. Trenuję rano, trenuję wieczorem. Staram się otaczać się tylko i wyłącznie ludźmi, którzy mnie pchają w tym do przodu. Mam nadzieję, że to będzie owocować w przyszłości. Takim moim, powiem, cichym celem jest pas zawodowego mistrza Polski. Chcę zrobić taką formę, że jak stanę przed szansą, to zdołam ją wykorzystać.
No więc w takim razie życzę, żeby te marzenia, że tak powiem, stały się rzeczywistością, żebyś wystąpił zresztą walkę o ten pas. No i jak zwykle skromny Kamil Janik, prawdziwy sportowiec. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję również za wywiad. Pozdrawiam wszystkich dobrych ludzi i fanów kickboxingu.